To nie jest tak, że jest zimno. Jest bardzo zimno. Ale widoczki zacne. Hanka się pięknie sprawuje. No i co więcej chcieć? Ostatni wypad w tym roku. Do zobaczenia. A my udajemy się w drodze do Leśnicy na Słowację. Jeszcze tam nie byłem, ale to jest zaraz nad Dunajcem. Także będzie ładnie. Oj, będzie ładnie. A tam w dole, patrzcie, jeszcze owieczki są. Na tle gór. Owieczki i Haneczka. A teraz cukiereczki dla Ani. Troszkę widoków na Trzy Korony. Tutaj słowacka strona. Po drugiej stronie Sromowce Niżne.
Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Jesień jest fajna. Bardzo fajna. Jeszcze raz spojrzenie. I jedziemy dalej nad Dunajec za Trzy Korony. Do zobaczenia. No i co? Znowu się słyszymy. Zobaczcie, jakie widoczki w dole i góry. I tu się coś buduje. Stary sklepik. Pięknie.